Kto walczył z kim w Powstaniu Warszawskim?
Z kim? Ruski nam mieli pomóc.
I o co chodziło w ogóle w Powstaniu Warszawskim? Kto z kim walczył i tak dalej?
Krzyżacy?
Dzisiaj Kominiara, Szczęka.
O kurwa.
To jest godzina 17.
A jak się Niemcy wtedy nazywali?
Prusy?
Prawdopodobnie brakuje im wykształcenia.
1944 rok, wybuchło Powstanie Warszawskie. Spytamy się warszawiaków, co o nim wiedzą i czy w ogóle cokolwiek wiedzą. Może być różnie. Tym razem popytamy się nie tylko młodych, ale też starszych obywateli, więc będzie troszkę nowości. Więc zapraszam na odcinek, łapka, subik. Pierwsze pytanie jest takie proste. Godzina W. Co ona w ogóle oznacza?
Nie wiem.
No coś z wojną związanego wiem.
No.
No to jak dobrze pamiętam, no to było, że szacunek do zmarłych żołnierzy, coś w tym stylu.
No to teraz tak mniej więcej, ale wtedy co się wydarzyło właśnie o godzinie W? W 44.
Odzyskanie niepodległości?
Nie, <laughs> to w listopadzie. To jeszcze trochę czasu. Dobra, co z tymi żołnierzami właśnie?
No nie wiem.
Kurwa, ja nie wiem.
Jaka godzina to też nie wiem, 18? <laughs> Strzelam.
<laughs>
Kurwa, 12.
Nie no, troszkę wcześniej.
12.
Nie no, później.
14.
Później.
15.
Później.
16.
Później.
16:30.
Jeszcze później.
17.
Tak jest, o 17 i wtedy właśnie wybuchło w ogóle powstanie. No, co, jak myślicie, co to jest ta godzina W?
No nie wiem, to jest
Te syreny i takie.
No te syreny, ale co one oznaczają?
Wojna jakoś, nie wiem, coś ten?
Co?
Coś, że wojna?
No coś z wojną, tylko tak dokładniej mniej więcej.
Że atakują coś tam? Nie mam pojęcia.
To jest.
Godzina 17. Powstanie Warszawskie wybuchło. Wszyscy, którzy mogli, walczyli za to, żeby naród nasz żył do tej pory.
W którym roku?
1944.
Zajebiście, bardzo fajnie.
Miasto W.
<laughs> Dokładnie. Lecimy dalej.
Nie chcę tutaj Ukraińców. Niech to Ukraińc tylko przyjdzie tutaj na Powstanie Warszawskie, jak będzie wybuch. Godzina 17. Takie coś.
To jest godzina 17 wyznaczona przez dowódcę Armii Krajowej na godzinę powstania w Warszawie.
Dokładnie, jest ona o 17.
O 17 godzinie.
Tak jest. W którym roku Powstanie Warszawskie, jakbyście tak strzelali na przykład? Tak?
1944.
Dobrze. Zajebiście.
No.
I o co chodziło w ogóle w Powstaniu Warszawskim? Kto z kim walczył i tak dalej?
No Polska z Niemcami ZSRR czy
Dobrze, a jak się Niemcy nazywali w ogóle wtedy? Bo się nie nazywali Niemcy?
Krzyżacy? Nie.
Nie, nie Krzyżacy. W którym, a i kto walczył z kim w Powstaniu Warszawskim?
Z kim? Ruski nam mieli pomóc. A pomogli.
Ale to z kim jeszcze?
Angole pomogli.
Okej. Ale z kim Polacy walczyli w tym powstaniu?
Z Niemcami.
Bardzo dobrze. A jak się wtedy Niemcy nazywali?
Niemcy?
No.
Szkopy jeba.
Polska z Niemcami.
A jak się Niemcy wtedy nazywali?
Prusy?
Nie, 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 nie.
ZSRR? Coś takiego?
Nie, to Ruscy się tak nazywali. A Niemcy coś z trójeczką tak przed nazwą było.
Trzecia Rzesza?
Dobrze, Trzecia Rzesza, zajebiście. Przeciwko komu? O, może tak właśnie powstańcy walczyli.
Walczyli powstańcy, czyli ludność warszawska wsparta, albo odwrotnie, Armia Krajowa wsparta o ludność Warszawy z okupantem niemieckim. No oczywiście tam wchodziły jeszcze oddziały węgierskie, oddziały ukraińskie, SS i tak dalej. No to ogólnie z okupantem niemieckim.
O, co się wydarzyło na Westerplatte? I gdzie jest w ogóle Westerplatte?
Chyba w Anglii, albo w Anglii, albo w USA i nie zbombardowali go, tylko wlecieli samolotami w niego chyba.
Że bombę zrzucili, atomówka.
Czy tam... Nie, nie, czy ta... Nie.
Nie, strzelam, że tak.
Ale chodzi o ten taki budynek, ten duży.
No nie wiem, dlatego się pytam.
No chyba wlecieli samolotem w niego.
A, chodzi ci o, że te takie dwie wieże.
No, no, no.
Okej. No to żeś trochę tam pokręcił, <laughs> bo to było World Trade Center akurat.
<laughs> No.
Ale nieważne. Dobra, a co pan właśnie sądzi teraz o tych młodych osobach, które właśnie znają jakichś podstawowych dat historycznych i wiedzy, bo typu właśnie o której powstanie warszawskie wybuchło i tak dalej, to myślimy że wszyscy, że to jest taka wiedza ogólna, a oni tego w ogóle nie znają i na przykład przed chwilą powiedział tutaj kolega, że Westerplatte to były te wieżowce w Nowym Jorku i że tam samoloty wleciały. I co pan w ogóle o tym sądzi?
No nie, no wie pan, to trudno porównywać ludzi, którzy kompletnie nie mają wiedzy. Prawdopodobnie brakuje im wykształcenia i też wiedzy, bo wiedza jest jakby taka troszkę obok wykształcenia. Tak można być wykształconym, nie mieć wiedzy, a można, to różnie można, oczywiście się zapętliłem, ale to są różne definicje. I mnóstwo ludzi krzyczy chwała bohaterom, ale nie wiedzą, z kim walczyli.
Powiedz mi, co jeszcze masz w saszecie? Trapa, trapa.
Życie.
Zrobimy taki unboxing tutaj.
Nie wiem, czy na kamerze mogę pokazać to.
Będziemy zablurować najwyżej. Dawaj, podejdź. Co tu się znajduje?
Dzisiaj nic takiego. Dzisiaj kominiara, szczęka,
O kurwa. Trenujesz boksik?
no, boks na razie.
Czy jakiś kickboxing? Boksik, dobra. Długo?
Ładowarkę, trafon,
Trap. <laughs> Czy tam jakiś kabel jeszcze był? Czy co to było?
kabel, ładowarka.
A, dobra, już myślałem, że taki bicz do lania. Kto to jest? Czekaj, rozjaśnię wam ekran. Kto to jest?
Nie wiem.
No.
Co to jest?
Nie wiem.
A ten?
Piłsudski.
Piłsudski.
A ten?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Czy to jest Piłsudski, a ten...
Nie, to jest Piłsudski.
To jest Piłsudski.
No, dobrze, a ten?
To nie mam pojęcia.
Powstanie Warszawskie to w którym roku? Podczas wojny, drugiej.
1970?
Dobra, a ty?
1911.
1911. Dobra, lecimy dalej w takim razie. A teraz czas na sponsora tego odcinka, czyli TotalBet. Jak wiecie, zbliża się dziewiąta gala Prime MMA i TotalBet przygotował dla Was kilka ciekawych promocji. TotalBet oferuje 3 kupony bez ryzyka do 111 zł, czyli łącznie aż 333 zł. W przypadku przegranej cała postawiona kwota wraca na Wasze konto, które od razu możecie wypłacić na swoje konto bankowe. Dodatkowo na TotalBet grasz bez podatku 24 godziny na dobę, dzięki czemu Wasze wygrane są 14% wyższe. Minimum 3 zdarzenia na kuponie, każdy z minimalnym kursem 1,30 i grasz bez podatku. A teraz coś dla smakoszy walki, Rafonix kontra Kaczor. TotalBet przygotował dla Was specjalny kurs na tą walkę o kursie, uwaga, 100. Czyli stawiacie tylko tą walkę Rafonix kontra Kaczor. Jeżeli wygrywacie, to macie kurs 100, czyli stawiacie sobie złotóweczkę i wygrywacie stówkę. To jest bardzo proste. Ta oferta jest specjalnie dla moich widzów. Kasa z wygranego kuponu trafi do Ciebie w przeciągu 72 godzin i co najważniejsze, kupon nie może zawierać zdarzenia z promocji Zakład bez ryzyka. Ja stawiam 5 dyszek na Kaczora, bo uważam, że Rafonowi znowu nie dojedzie psycha na walkę. Pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie i za małe stawki, nie sugerujcie się też moimi typami. No i najważniejsze, musicie mieć skończone 18 lat. A teraz przechodzimy dalej do odcinka. Dobra, i ostatni lecimy. Jak umarł Adolf Hitler?
Ewa Braun go zniszczyła, podobno.
Strzelił se w łeb.
Podobno.
Dobra.
A jaka jest prawda? Ewa Braun go zniszczyła. Jego k***a kochanka p***olona.
No, dobra, i już w ogóle nie z wojną pytanie.
Tyle mam do powiedzenia.
Słuchajcie, co sądzicie o noszeniu fejków?
No, słabe dosyć.
Mieliście kiedyś fejki? Kupiliście sobie kiedyś?
No ja mam akurat spodnie fake, tak, minus to.
I czemu właśnie, co cię w ogóle skłoniło do kupienia fejków i czy to w ogóle tobie to jakoś przeszkadza?
No tańsze i nie wiem, mi to nie przeszkadza.
Mi się wydaje w ogóle, że jeżeli chodzi o fejki, to czasem mają lepszą wytrzymałość niż oryginały.
Okej, a właśnie, że lepszą jakość mają.
Czasem mają lepszą jakość niż oryginały. Sam miałem nerkę Philipa Plaina i rozwaliła się po 3 latach.
Oryginalną czy fejkową?
Fejkowo.
A, okej, dobra. A jak ktoś się tak flexuje tym, że ma na przykład fake, jakiś Louis V i tak dalej, to jest w porządku? Czy lepiej, żeby mówił wprost tak jak ty, że ma?
I
Nie no, lepiej mówi, że mówi wprost.
lepiej, żeby mówił wprost.
Ja mówię każdemu, że to fejki.
Żeby nie lecieć w chuja. Bo i tak to kiedyś wyjdzie, nie?
No dokładnie.
No.
Dzisiaj, nie wiem, no po prostu wiedza mnie tutaj oszołam, nie wiem. <laughs> Słuchajcie, brak słów, co tutaj niektórzy mówili, szczególnie z tym Westerplatte, że to były te dwie wieże w Nowym Jorku, to w ogóle jakby mi ktoś powiedział, jak wy to oglądacie, to wy myślicie, że to jest ustawione, ale przysięgam wam, że to nie było ustawione, on tak serio powiedział. Zostawcie lajka w górę, łapkę w górę, komentarz, subika, widzimy się w kolejnym filmie. A kolejny film będzie bardzo ciekawym gościem, już się tutaj nie mogę, potrafię się wysłowić, pozdrawiam.